Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Przyjechaliśmy na jedną z działek, gdzie trzy tygodnie temu zamontowaliśmy kosiarkę automatyczną. W tym wypadku jest to model trzysta piętnaście X. Tutaj mamy stację dokującą. Generalnie można by się było przyczepić co do ustawienia stacji dokującej w tymże właśnie miejscu, bo instrukcja mówi jasno, że stacja powinna być odsunięta metr od narożnika, ale kosiarka działa bez zarzutów. Zanim skończyliśmy ten montaż, przeprowadziliśmy szereg testów, który, po których stwierdziliśmy, że jest ok, może tak być, kosiarka nie ma żadnego problemu z wjazdem i wyjazdem, ale nie po tutaj dzisiaj przyjechaliśmy. Cześć Kacper, co robisz? Okej. Przyjechaliśmy tutaj ze względu na to, że jest do koszenia jeszcze taki dosyć spory kawałek trawnika. Działka jest bardzo duża, przez co no, nie mamy takiej orientacji, natomiast mierzyliśmy ten trawnik, jest tu cztery tysiące pięćset metrów kwadratowych trawy. Na terenie jest trzydzieści drzew, drzewa, które będą prowadzone kolumnowo, a przyjechaliśmy tutaj po to, żeby sprawdzić możliwości eposa. Jeżeli system się sprawdzi, pracując pod takimi kolumnowo prowadzonymi drzewami, ta kosiarka tutaj zostanie. Więc jeżeli chodzi o montaż eposa, zaczynamy od montażu stacji referencyjnej. Docelowo ta stacja referencyjna może być zamocowana na przykład chociażby nad anteną satelitarną. Zasięg stacji to pięćset metrów, czyli wszystko w promieniu pięciuset metrów dookoła nas będzie objęte zasięgiem tejże stacji. Na tą chwilę, no ze względu na to, że nie chcemy tutaj robić dziur na przykład w elewacji, montujemy stację na sztycy. W tej chwili Kacper poszedł podłączyć stację referencyjną do prądu. To jest rzecz, od której zawsze zaczynamy w wypadku montażu systemu epos. Potem czekamy kilka minut, aż ta dioda będzie świeciła stałym zielonym światłem. To znak, że stacja złapała satelity i stacja jest gotowa do działania. Za chwilę przejdziemy do montowania stacji dokującej robota, ale oczywiście Wam to pokażemy. Stacja referencyjna świeci już ciągłym zielonym światłem, co świadczy o tym, że jest gotowa do pracy. My w międzyczasie zamontowaliśmy stację dokującą. W tej chwili Kacper bierze się za programowanie robota. Generalnie mogłoby się wydawać, że obsługa systemu epos, sparowanie robota ze stacją referencyjną jest bardzo skomplikowana, ale aplikacja bardzo dużo robi za nas, podpowiada krok po kroku, co powinniśmy zrobić. Ok, w tej chwili jesteśmy w trakcie wyznaczenia terenu pracy kosiarce. Dodajemy wirtualne punkty na podstawie których stworzy się, wygeneruje się mapa. Potem zrobimy coś takiego, co nazywa się ścieżką transportu. Można powiedzieć, że w przypadku kosiarek Epos to zastępuje przewody doprowadzające. W tej chwili dodajemy ścieżkę transportową kosiarce, tak żeby mogła przejechać z głównego trawnika na ten mniejszy trawniczek. No jest tutaj dosyć wąsko. Kosiarka na przewodach na pewno by sobie z tym poradziła, jeżeli mówimy o automowerach firmy Husqvarna. Natomiast zobaczcie, jak bardzo kłopotliwe byłoby poprowadzenie przewodów w takim terenie. No, współczuję temu, kto miałby to na przykład nacinać szlifierką kątową. Punkt. I teraz tak na wprost przez środek mostka. Dobra. Punkt. W tej chwili kosiarka wyjechała ze stacji dokującej. Można powiedzieć, że montaż jest skończony. W tej chwili tylko jeszcze testy ustawień. No i przyznam szczerze, sam jestem bardzo ciekawy, jak ona sobie poradzi, jadąc tędy według ścieżki transportowej, dojeżdżając na ten mały teren. Tamto przewężenie, to myślę, że za chwilę możemy to zmierzyć, ale tam w najwęższym miejscu jest około metra. Jeżeli kosiarka nie obierze odpowiedniego korytarza, może się okazać, że wypadnie w korę albo zjedzie z krawężnika, co jej uniemożliwi powrót do stacji dokującej i przejazd na ten teren, ale zobaczcie sami, no w tej chwili bezproblemowo, no naprawdę jestem pod wrażeniem. Ok, wiemy już, że kosiarka bezproblemowo dojechała w ten drugi teren. W tej chwili za pomocą jednego przycisku, słyszymy, zaczęła kosić, ale w tej chwili wysyłamy ją do stacji ładującej. Kosiarka natychmiastowo wyłączyła noże. Na aplikacji pojawia się komunikat powrót do stacji ładującej. Zobaczcie, koszenie, powrót do stacji ładującej. No i co? Sprawdzamy dalej, czy bezproblemowo przejedzie po tym mostku i wróci do stacji dokującej. Potem zostanie nam tak naprawdę ustawienie harmonogramu. Warto dodać, że w przypadku kosiarek pięćset pięćdziesiąt epos mamy wpływ na to, którą część trawnika, w jakie dni, o której godzinie kosimy. Do tej pory wśród kosiarek Husqvarna Automower, które pracowały na przewodach, nie mogliśmy tego tak jednoznacznie określić. W tym, w tej sytuacji mogę podzielić ten teren i ustawić harmonogram zgodnie ze swoimi życzeniami, tak żeby ta część była koszona na przykład między godziną dziewiątą a dwunastą, bo w innych godzinach są zraszacze, albo w innych godzinach na przykład bawią się te tutaj dzieci i tamten teren tak samo. Mamy na to wpływ, po prostu za każdym razem możemy to dostosować.
Sprawdźmy jeszcze, czy wjedzie. Też pewnie Was dziwi to, że stacja dokująca stoi pod drzewem. Drzewo nie jest może jakieś bardzo rozłożyste, natomiast no, wspominaliśmy wcześniej, że do systemu, do działania tego systemu potrzebne jest czyste niebo nad stacją referencyjną, nad robotem. Natomiast zobaczcie, w tej sytuacji stacja stoi pod drzewem, ale kosiarka bezproblemowo do niej zadokuje ze względu na to, że najważniejszy jest ten punkt, czyli ten punkt dokowania. Odtąd stacja nie korzysta już z sygnału G P S, od tej pory ona korzysta na, z sygnałów radiowych, które emituje stacja ładująca. Dlatego też nawet w sytuacji robotów Husqvarna Automower pięćset pięćdziesiąt Epos możemy zastosować osłonę stacji ładującej. I ok, kosiarka w bazie. Zaczynamy zaraz ostatnią fazę testów, mianowicie sprawdzimy, czy wirtualne granice, które wyznaczył Kacper, są poprowadzone optymalnie. To znaczy nie może kosiarka wypaść przednimi kółkami w korę ze względu na to, że mogła mieć problem z powrotem na trawnik, ale z drugiej strony musi zajeżdżać na tyle dużo do końca tego dwudziestocentymetrowego obrzeża, tak żeby dokosić wszystkie te obrzeża. Można powiedzieć, że zakończyliśmy już nasze dzisiejsze zmagania z montażem pięćset pięćdziesiąt Epos. Kosiarka jeździ gdzieś, o jest tam, jeździ sobie na ogrodzie. Mapę mamy zedytowaną, poprawiliśmy kilka punktów, w których kształt tej mapy wymagał poprawki. No chodzi o to, żeby nie zostały miejsca niedokoszone wzdłuż krawędzi. Prawdopodobnie konieczna będzie wizyta kontrolna, na przykład po tygodniu, bo może się okazać, że no na tak dużym, rozległym terenie nie każdy punkt sprawdziliśmy, nie w każdym miejscu ta mapa jest wyznaczona na tyle idealnie, żeby nie było poprawek. Natomiast tą mapę w każdej chwili możemy edytować, nawet z poziomu telefonu, właściwie tylko z poziomu telefonu, więc nie jest to jakiś bardzo duży kłopot, ale ze względu na to, że na tej działce pracują już dwa roboty, a docelowo będzie ich troszeczkę więcej, więc no, zajmujemy się kompleksową obsługą robotów na tej działce, więc zrobimy też taką wizytę kontrolną, tak to nazwijmy. Ja bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Obserwujcie nasz kanał, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat całego systemu Epos, bo pięćset pięćdziesiąt to jest, nazwijmy to, takie pierwsze starsze dziecko tego systemu, ale mam nadzieję, że już w perspektywie niezbyt długiego czasu pokażemy Wam urządzenie, które nazywa się Siora, może obsługiwać tereny do pięciu hektarów i działa też na podstawie systemu Epos. Do zobaczenia, dziękuję, trzymajcie się. Teraz tak już